Dzisiaj, kiedy się zastanawiałem nad tym, myślę, jak ja się cieszę, Panie, że jednak Ty nadal jesteś przykładem dla każdego z nas. Bo przecież to Ty powiedziałeś do swojego Kościoła. Po prostu musicie iść za mną. Najpierw powiedział, kto chce iść za mną. Kiedy patrzymy się na wspaniałe rzeczy, które czynił Chrystus, kiedy patrzymy się na to błogosławieństwo, które, które spływa, które jest udziałem tych, którzy idą za Chrystusem, chcemy iść za Jezusem. Bo przecież jesteśmy ubłogosławieni wszelkim duchowym błogosławieństwem Jego. Przecież On nasze choroby poniósł na krzyż Golgoty. Czy to nie jest błogosławieństwo? Przecież On zmienił twoje i moje życie. Żyliśmy prawie w piekle, On sprawił, że dzisiaj jesteśmy wolni od grzechu, mamy moc, by walczyć z grzechem, mamy radość, której świat nie rozumie. Możemy się cieszyć, radować tym, że należymy do Chrystusa. On się o nas troszczy, kiedy się będziemy modlić, On będzie nas dotykał. Kiedy będziemy chorzy, On może nas uzdrowić. Kiedy mamy jakieś problemy, możemy przyjść przed Jego święte oblicze. Panie, ja chcę iść za Tobą. Ale to jest jedna część drogi. To jest jeden etap tego, który, to jest jeden etap Twojej drogi w Chrystusie. Drugi etap jest taki, że Jezus powiedział, niestety, ale jeżeli chcesz iść za mną, zdecydowałeś się iść za mną, taka jest Twoja decyzja i Twój wybór, musisz zaprzeć się samego siebie. I ja dzisiaj w obliczu tego faktu, który, o którym mówiłem na początku, zastanawiam się, co to jest zaprzeć się samego siebie. Czy my dzisiaj zapieramy się samych siebie? Czy my dzisiaj możemy powiedzieć, tak, my zapieramy się samych siebie? Myślę, że tak. Dlatego, że nieustannie jest ta walka między duchem a ciałem. I jednak to, że jesteśmy tutaj, świadczy o tym, że pozwalamy, by Duch Święty zwyciężył. Pozwalamy, by, by ten Duch miał przewagę nad ciałem. I jeszcze oprócz tego, że mamy się zaprzeć, to wiecie, co jeszcze mamy zrobić? Iść za Nim i wziąć swój krzyż. Iść za Nim i wziąć swój krzyż. Iść za Nim. Czyli On jest jakimś wzorem. On jest kimś, kogo chcemy naśladować. On jest kimś, z kim mamy przejść przez tą drogę. My, chrześcijanie, mamy kogoś, z kim idziemy. Nie jesteśmy sami. Czy słyszysz? Jeżeli idziesz za Jezusem, nie jesteś sam. Jestem dalej w klimacie pierwszego listu Piotra i chciałbym, abyśmy sobie odczytali e, Pierwszy rozdział, piętnasty werset. Pierwszy rozdział, piętnasty werset. Lecz za przykładem świętego, który was powołał, sami też bądźcie święci, świętymi we wszelkim postępowaniu waszym. Lecz za przykładem. Jeżeli Chrystus, Jezus, nie jest przykładem dla nas, jeżeli na co dzień nie doświadczamy Jego obecności, jeżeli na co dzień On nie, nie ma wpływu na nasze życie, jeżeli na co dzień On nie pokazuje, kim On jest, jeżeli nie doświadczamy Jego mocy, jeżeli nie doświadczamy tego przykładu w naszym życiu, kim On jest, to mamy problem. Bo ten, ten przykład Chrystusa jest na tyle mały, o właśnie, o właśnie, na tyle mały, na ile go znamy, na ile go poznajemy. Jeżeli codziennie rano wstajesz i modlisz się do swojego Pana, rozmawiasz z Nim i czujesz z Nim wspólnotę, czujesz z Nim społeczność, On dotyka twojego serca, On ma wpływ na twoje myśli, On ma wpływ na twoje emocje i ty dostrzegasz, że jest zmiana w twoim życiu, a więc to On jest tym dobrym przykładem dla ciebie. I wtedy masz przykład, bo pisze, lecz za przykładem świętego. I można byłoby powiedzieć, co doświadczasz ze świętym. Jaka jest wspólnota twoja z tym przykładem, z Jezusem Chrystusem? W jakich dziedzinach życiowych On stał się twoim przykładem? Żebyś mógł Go naśladować. Bo albo naśladujesz świat, świat, przykład jest, jest w każdej dziedzinie, i w rodzinie, i w relacjach. W każdej dziedzinie twojego życia świat chce być przykładem. I do momentu, kiedy nie byłeś w Chrystusie, On był. I postępowałeś, postępowałem jak świat. Załatwiałem swoje sprawy, prowadziłem swoje życie tak, jak robi to świat, dlatego, że On był obrazem, On był przykładem, bo ja w tym świecie byłem. Słowo Boże mówi, że Pan Jezus wyciągnął ciebie z tego świata, tak jest napisane, i posadził w okręgach niebieskich. Posadził czy posadzi? Jak jest napisane? Posadził. Czyli okazuje się, że mimo to, że siedzisz tutaj, drogi przyjacielu, cieleśnie, duchowo, w autorytecie, jesteś posadzony w okręgach niebieskich. Jak to jest możliwe? No jest to możliwe, bo tak mówi Boże Słowo. Czy możemy temu zaprzeczyć? Tak mówi Boże Słowo. Jesteś posadzony w okręgach niebieskich.
I jesteś zobowiązany absolutnie bezwzględnie od tego momentu, kiedy On cię posadził w okręgach niebieskich, iść za przykładem tego, który cię powołał. Każdy człowiek potrzebuje mieć przykład. Albo dobry ma przykład, albo zły. Lubimy mieć takich tak zwanych bohaterów, którzy zaimponowali nam w naszym życiu. Dzisiaj na, nastolatkowie niesamowicie próbują naśladować swoich idoli. Czy to muzycznych, czy to, nie wiem, ze świata jakiegoś tam tanecznego, sportu. Oni są dla nich przykładem. Podporządkowują całą swoją młodość, całe swoje życie. Nie zastanawiają się, czy to jest dobry przykład, czy zły. Bardzo wielkim przy, przykładem właśnie są ludzie z kultury, z rozrywki, którzy prowadzą bardzo złe życie. I stali się przykładem dla naszych dzieci. Chcą być przykładem dla naszych wnuków. Ale również chcą być przykładem dla ciebie. Że nie musisz być szczęśliwy wtedy, kiedy oddasz swoje życie Jezusowi. Szczęście może przynieść ci coś innego. Czy tak nie jest? Tak jest. Świat pcha się różnymi ścieżkami do naszego życia. I On chce, abyśmy naśladowali absolutnie władcę. Jest tak napisane, że, naś, że, że wtedy naśladowaliśmy władcę tego świata, a więc kogoś naśladowaliśmy, jak byliśmy w świecie. Dzisiaj naszym naśladowcą, tego, kogo mamy naśladować, jest Chrystus. Takim przykładem dla ciebie jest Jezus w relacjach w Kościele. Czy On jest przykładem dla ciebie w relacjach w rodzinie? Czy On jest dla ciebie przykładem, jak żyć po chrześcijańsku, w pracy, w szkole? Czy On jest twoim przykładem dla twojego życia, dla twoich pragnień, dla twoich marzeń? Bo Piotr mówi, idźcie za przykładem tego, który was powołał. Całe szczęście, że nie powołał was pastor. Bo to nie jest zbyt dobry przykład w sensie takim, że pastor też jest człowiekiem i też czasami ulega emocjom.
Najlepiej o tym wie moja żona i najbliżsi współpracownicy. Moim przykładem jest Jezus. Chcę, żeby tak było w moim życiu. Chociaż apostołowie powiedzieli, idźcie za naszym przykładem. Ale oni wiedzieli, co mówią. Oni mieli prawo tak powiedzieć. Kiedy patrzymy się na historię ich życia, widzimy, że śmiercią przepłacili swoją wiarę w Jezusa. Oni mieli prawo tak powiedzieć. I dzisiaj Duch Święty mówi do nas, przypomina nam, że możemy zwyciężyć. Możemy przeskoczyć każdy mur. Możemy przejść każdą dolinę. Jeżeli przykładem naszym, w naszym życiu będzie ten, który nas powołał. Kto Ciebie powołał? Kto Ciebie powołał? Popatrzcie, jakie to jest dzisiaj bardzo ważne dla nas. Ja myślę, że właśnie nasi bracia, nasze siostry, ci misjonarze, to jest właśnie ich wybór. Przykład Jezus. On poszedł na krzyż. On oddał swoje życie, by ujrzeć potomstwo, tak mówi prorok Izajasz. Kto jest dzisiaj potomstwem śmierci Chrystusa? Możesz spojrzeć na siebie. Ty jesteś potomkiem śmierci Jezusa. O tym mówi pięćdziesiąty trzeci rozdział proroka Izajasza. Jestem przekonany, że ci misjonarze, którzy, yy, którzy mogą stracić swoje życie również, dzisiaj dla nas mogą być przykładem, że można wytrwać do końca i niekoniecznie w dobrych warunkach życiowych. Można wytrwać do końca, nawet do śmierci. Jest to taka myśl dzisiaj dla mnie, która jest mi potrzebna, bo muszę się o coś oprzeć. Moim oparciem jest Chrystus. Moim oparciem jest Jego Słowo. Moim oparciem są Jego obietnice. Moim oparciem jest świadomość tego, że nie jestem sam. Że nie jestem sam, choćbym nie wiadomo jak się czuł, jaki miał nastrój, co przeżywał. Nie jestem sam. Ze mną jest mój Pan. Ze mną jest Chrystus, który stał się przykładem dla mnie od momentu, kiedy oddałem mu swoje życie. Nie rozumiałem wielu rzeczy. Słuchajcie, ja chodziłem codziennie na modlitwy, chociaż nie rozumiałem tego. Po co? Codziennie chodzić do kościoła. Ale ja tak się dobrze poczułem, a w tym czasie młodzież codziennie spotykała się na modlitwach. Słuchajcie, młodzież, codziennie chodzili do szkoły, mieli swoje zajęcia. Codziennie o dziewiętnastej schodzili się na modlitwach. I nie trzeba było ich do tego namawiać.
I ja tak bardzo pragnąłem być z nimi. Dlaczego? Bo dobrze się z nimi czułem. Bo Duch Boży był pośrodku nas. I co sobota o, o godzinie jedenastej czy o dziesiątej młodzież po młodzieżowym chodziła do lasu się modlić. Niesamowite. Ja dałem się w to wciągnąć. Normalnie wciągnęli mnie w swoje sprawki. Nie za bardzo rozumiałem, ale wiecie, to czułem się bardzo dobrze. To, to było cudowne. Tam Pan Bóg ochrzcił mnie Duchem Świętym w lesie. To jest coś pięknego, drodzy bracia i siostry. Naszym przykładem jest Jezus. On chce być twoim przykładem. On chce cię prowadzić. I drugi fragment Bożego Słowa jest zapisany w drugim rozdziale, dwudziesty pierwszy werset. Na to bowiem powołani jesteście, gdyż i Chrystus cierpiał za was, zostawiając wam przykład, abyście wstępowali w Jego ślady. Też bardzo fajne słowo. Wiecie, jakie jest nasze życie w tym świecie? Nasze życie w tym świecie można przyrównać do chodzenia po polu minowym. Jest ktoś taki, kto się nazywa saper. I jeżeli chce, jeżeli ktoś chce przejść bezpiecznie przez pole minowe, to przed nim idzie kto? Saper. I na czym polega, że człowiek, który idzie przed saperem, nie zginie? Na tym, że chodzi po jego śladach. Nie ma innej możliwości, by sobie wytyczył sam drogę. I być może saper wytycza drogę dosyć trudną. Być może wydaje ci się, że można niestety sobie pójść na skróty, bo ta droga jest dosyć kręta, dosyć daleka. Po co iść tak, tak i tak i tak, jak można iść tak? Ale saper wie bardzo dobrze, bo ma przyrządy ku temu, by sprawdzić, gdzie są miny, które mogą cię zabić.
Uważam, że jest to właściwy przykład. Chrystus jest tym, który wytycza nam właściwą drogę w naszym życiu. Problem polega tylko na tym, że, żebyśmy my to zaakceptowali i z tym się pogodzili, że to, jak nas prowadzi, to On wie, co robi. To, że cię prowadzi w taki sposób, to On się nie pomyli. Owszem, kiedy bierzemy sprawy w swoje ręce, to On z tym nic wspólnego nie ma i nie możemy powiedzieć, że to On nas prowadzi. Ale kiedy Chrystus cię prowadzi, to On prowadzi ciebie według swojej woli. On chce, byś chodził po Jego śladach, byś wstępował po Jego śladach. Popatrzcie, jak bardzo często nasza, nasz pomysł na życie jest zupełnie inny niż Boży pomysł na nasze życie. Przecież Słowo Boże mówi, moje myśli to nie wasze myśli. Moje drogi to nie wasze drogi. Właśnie. Dlaczego tak jest napisane? Czy zastanawialiśmy się nad tym, dlaczego jest tak napisane, że myśli Boże to nie twoje myśli? Że Boża droga to nie twoja droga. Dlatego, drodzy bracia i siostry, że my kierujemy się naszymi zmysłami, które, które mamy. Słuchem, wzrokiem, powonieniem, dotykiem. I dla nas pewniejsza droga jest, kiedy możemy zobaczyć, zrozumieć, usłyszeć i dotknąć, prawda? Tak jak Tomasz. Jaki? Niewierny. On mówił, jak wsadzę palec, to uwierzę. Błogosławiony ten, kto nie widział, a uwierzy. I w taki sposób Bóg dzisiaj chce cię prowadzić. Jeżeli On jest twoim przykładem, to zawsze będziesz szedł Jego śladami. Nie ma innej możliwości, by było inaczej. Jeżeli On jest dla ciebie wzorem, to chociaż ciało będzie cierpieć i być może do pewnego momentu nie będziesz rozumiał tej drogi, ale to jest pewne, że On jest z tobą. Kiedyś ktoś powiedział, Panie, nie pójdę, jeżeli nie będę przekonany, że, jesteś, że idziesz ze mną. Przypominacie sobie? Kto to powiedział?
W Starym Testamencie? Mojżesz. Nie pójdę, dopóki ty nie pójdziesz ze mną. Miał świadomość absolutną, że jeżeli pójdzie sam, to go czeka klęska. A z drugiej strony miał pewność, że jeżeli Chrystus, jeżeli Bóg będzie z nim, to być może będą doświadczenia, ale Bóg wyrwie go z tych doświadczeń. Też jest gdzieś napisane, że, że jeżeli Bóg uderzy, to i też opatruje. A jeżeli świat cię uderzy, nie licz na to, by, by On cię opatrzył. Nie ma takiej możliwości. Jeżeli świat cię znokautuje, to cię zostawi pobitego na ziemi i wtedy łaska Chrystusa, halleluja, chwała Mu za to, sprawi, że cię podniesie. Sprawi, że cię podniesie, ale świat cię nie podniesie. Świat cię skopie, zniszczy i tak cię zostawi. I jeszcze ci na koniec powie, nie nadaje się do niczego, przy, przyjacielu, czas z sobą skończyć. A Bóg jak cię uderzy, to ci gwarantuje, że cię opatrzy. Słuchajcie, powiedzmy sobie szczerze, uderzenie zawsze boli. A wiecie, jak Bóg bije. Jeżeli Bóg bije obrazowo, to zawsze w najczulszy punkt naszego życia. Bardzo często w to, co my tak bardzo trzymamy i chcemy zachować dla siebie, a Bóg mówi, zostaw to, zostaw to, bo to ci przeszkadza. Zostaw to. Jeżeli przykładem twojego życia będzie Jezus, jeżeli przykładem mojego życia będzie Jezus, to zawsze będę szedł Jego śladem. I to jest taka zależność, ukochani. Nigdy nie będę mógł iść, kroczyć śladem Chrystusa, jeżeli nie będę Go naśladował. A jeżeli chcę Go naśladować, to muszę zrozumieć, że y, moje naśladowanie Chrystusa to jest codzienne zapieranie się samego siebie. Codzienne zapieranie się samego siebie. Codzienne. Zawsze musimy zapierać się samych siebie. To jest droga za Chrystusem. I dzisiaj, kiedy mówię to, to chciałbym zakończyć tym pytaniem, pytaniem, kto chce iść za mną. I chciał, ja, ja, ja chciałbym pierwszy dać odpowiedź, czy jestem gotowy. Bo to nie jest łatwe. <laughs> To nie jest łatwe iść za Chrystusem.
Dziękować Bogu dzisiaj jeszcze nas jakby wiara nie kosztuje tak, jak kosztuje braci, którzy muszą oddać swoje życie za Chrystusa. Ale my nie wiemy, to się może zmienić. W jaki sposób doświadczyliśmy już, że chcieli nas zamknąć, chcieli nie, nie pozwolili przyjść do kościoła, prawda? Nie wiemy, co będzie dalej. Sprawa szczepień się rozwija i w prawo, i w lewo, i, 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 i już takie historie, że po prostu żadna historia nas nie przestraszy, chociaż nas straszy, dlatego, że jesteśmy w Chrystusie. I choćbyś szedł ciemną doliną, nie ulękniesz się zła, bo Twój Pan jest z Tobą. Czy słyszysz? Jeżeli On jest Twoim wzorem, Twoim przykładem, to idziesz Jego śladami. A jeżeli idziesz Jego śladami, to być może Twoja droga jest długa i kręta i niebezpieczna dla Twojego ciała. Ale dojdziesz do celu. O to nam chodzi, prawda? By dojść do celu. By dojść do celu. Wyobrażacie sobie ten cel? Wieczność z Panem. Wieczność z Chrystusem, którego kochasz. Wieczność z tym, przed którym się radujesz, cieszysz. Wieczność z tym, z którym spotykasz się codziennie i tylko wierzysz, że On jest. Aha, wieczność z Chrystusem. Może być coś lepszego? Ja, ja mam sześćdziesiąt jeden lat i myślę, no jeszcze dwadzieścia lat, daj Panie Boże. Są młodsi tu ode mnie. Ale cieszę się, że to młodsze pokolenie chce iść za Chrystusem. Mają takie same marzenia, mają takie same pragnienia, mają takie same chęci doświadczania Chrystusa jak ja. Jest to cudowne, jest to wspaniałe. I bardzo się cieszę, że młodsze pokolenie jest, że moje oczy widzą waszą wiarę, waszą, waszą gorliwość, waszą chęć, chociaż nie jest wam łatwo, absolutnie, bo świat się wciska w różny sposób, prawda? Ale wy idziecie, wy trwacie i niech Bóg was błogosławi. Są przed nami osoby starsze, nasz brat, który wytrwał i trwa. Można? Różne problemy, różne zakręty. Można? Można. Bracia i siostry, można wytrwać do końca. Amen?
Amen.
Ale kiedy skończy się pielgrzymka ziemska, wyobraźcie sobie ten śpiew.
Ten zapach przyrody, ten kolor łąki, tych kwiatów, wiecie, to jest niesamowite. To przerasta, nie wiem, cokolwiek bym wymyślił, jakiekolwiek kolory. To jeszcze nie jest to. Bo co ucho nie słyszało, co na umysł człowieka nie przyszło, to Bóg zgotował, wiesz komu? Tobie. Tobie. Słyszysz? Tobie. Tobie. I mi. Ha. Doskonały i wspaniały jest nasz Pan. Amen. Ukochani, niech Bóg was błogosławi.